Jak wygląda ta woda? Bo ludzie pytają, nie ma języka, który by opisywał tego typu zjawiska, ja się tego uczę i tłumaczę to tak mniej więcej. Jeśli to jest nasza woda, czyli wymięta totalnie chusteczka, którą spożywamy na co dzień, na przykład płynąca w naszym kranie, pełna chaosu informacyjnego, to poprzez przejście przez reaktor czyścimy te informacje i otrzymujemy tabula rasę. Tabula rasę, czyli czystą kartę, którą możemy zapisać i ten zapis możemy do tej wody wprowadzić w postaci na przykład informacji chemicznej, korzystnej na przykład do rozwoju rośliny. O tak. Mamy już uporządkowaną informację, która wpływa powiedzmy na kwitnienie, wzmożone kwitnienie danej rośliny czy obfity plon. Niemniej jednak cały czas pozostała część chusteczki jest wolna od tego chaosu informacyjnego i oddziałuje na roślinę holistycznie. To znaczy, że mimo tego, że wprowadzamy konkretną informację, która oddziałuje na daną jednostkę chorobową, na przykład w postaci zioła dodanego do wody, albo to nawet homeopatycznego, muszę powiedzieć, tak silne jest podbicie działania różnych substancji chemicznych przez tą wodę, lub na przykład nawozu do wody przy oddziaływaniu na rośliny, to i tak cała woda oddziałuje na dany organizm w sposób całościowy, holistyczny. I dlatego dochodzi do tego, że na przykład osoba ze schorzeniem związanym z jelitem grubym, na przykład wrzodziejącej jelito grube, leśniowskiego Crohna choroba, czy jakiekolwiek zmiany patologiczne w tym jelicie, one poprzez przywrócenie równowagi i przywrócenie prawidłowego przepływu informacji przez nasze ciało mogą zostać usunięte poprzez ten brak rezonansu z tą jednostką chorobową, o której mówiłem, ale jednocześnie uleczane są rzeczy, na które nie spodziewaliśmy się działania tej wody. Woda, wielka tajemnica. Jest taki film. Tam spotykamy się z wieloma badaczami. Ja też muszę powiedzieć, że do wody doszedłem w sposób, no, nie wprost, zupełnie było to niesamowite, bo poszukiwałem pomocy przy realizacji takiego badawczego programu realizowanego na Politechnice Łódzkiej, który się nazywał Azotowanie stali stopów w plazmie o liniowym charakterze wyładowania. To był proces, który umacniał warstwę wierzchnią urządzeń, części wykonanych ze stali i stopów. I kolega, który miał mi pomóc w budowie tego aparatu, którego prosiłem o pomoc przy budowie aparatu plazmowego, powiedział: słuchaj, twój aparat, nazywał się Joachim Verdin, postać publiczna, napisał świetną książkę Inedia, nie jedzenie, polecam, bardzo ciekawa, bardzo świadoma istota, wspaniały człowiek. Powiedział: słuchaj, włóż do tego swojego aparatu wodę. Woda zawrzała, po 2 sekundach musiałem włączyć aparat i mówię, a teraz podlej roślinę. I podlałem. Podlałem borówki amerykańskie mojego taty, potraktowane dosłownie szklaneczką tej wody, uzyskały przyrost od końca kwietnia do końca sierpnia, wypuszczając nowe pędy prawie 2-metrowe. Gdzie siedmioletnie rośliny, bardzo starannie pielęgnowane od 7 lat, miały około 70 cm wzrostu, wysokości. I pojawiła się niezwykła obfitość w owocowaniu tych krzewów, tak, że tata podpierał ich łodygi specjalnymi rozwidlonymi gałązkami, żeby się nie połamały. Joachim podlał wodą taką deklastrowaną ogórki, takie zwykłe ogórki, <laughs> które urosły no, z takich na prawie 30 cm, uzyskując, cały czas mając ten swój niesamowitą jędrność i smak. Takich doświadczeń z roślinami było wiele. Roślina nie kłamie. Ciekawe jest to również, że kolega, który wykonał doświadczenie na fasoli jaś, powiedział: słuchaj, podlana fasola zwykłą wodą wypuściła taki właśnie listek. Od razu, niemalże u ciebie nic. Ale czwartej doby, kiedy wszedł do pomieszczenia, gdzie robił doświadczenie, tam cały czas, gdzie była zwykła woda, był taki mały listek, natomiast w tym słoiku z wodą deklastrowaną była już roślina rzędu 10 centymetrów. W pełni z wykształconą łodygą liśćmi. <laughs> To jest właśnie ten fenomen wody. Roślina nie kłamie, człowiek, który leży sparaliżowany, nie kłamie, a jednak widać, że jest to znaczące oddziaływanie na nas. W związku z tym dbajmy o tą wodę, którą jesteśmy, którą są inni, jak na nią oddziałujemy silnie, poprzez swoje emocje, poprzez swoje intencje, poprzez swoje fizyczne i chemiczne oddziaływania.
To, czego nas uczy wielu badaczy światowych, właśnie Masaru Emoto, który mówi: mów do dziecka, że je kochasz. Ta wibracja, czyli ta fizyczna ekspozycja na falę, którą wysyłasz do wody, którą jesteśmy, pozwala tej wodzie wzrastać, pozwala jej właśnie pozbywać się blokad, czyli tą wodę deklastrujesz, strukturyzujesz, a potem na polu fizycznym nowej świadomości odblokowujesz. I taka istota kwitnie. Ona się zwraca do tego wszechogarniającego nas i jednoczącego w jednego wielkiego człowieka, w jeden wielki organizm jako kosmos, poprzez wodę nas wszystkich właśnie. Zachęcam do spróbowania tej wody. Ta woda nie ma ceny. Jeśli chcesz wesprzeć to dzieło, to bardzo proszę. W tej chwili rozmawiamy z kilkoma rozlewniami, które pozwolą nam, aby ta woda była dostępna dla wszystkich powszechnie, bo oni mają takie moce produkcyjne. Natomiast zachęcam do kontaktu ze mną i poznania tego, kim tak naprawdę jesteśmy, zadbania o siebie, o tą swoją wodę. Dziękuję.